Się nigdzie nie ma. Koziu moja, koziu miła.
Wróćmy do Anny i Tamary. Wiesz, gdzie mogą być?
Krew. Trzeba krwi, żywej istoty.
Dobra, zaraz wrócę. Może być?
Nie ma ich tutaj, odeszły. Krew, widzę krew.
Czy...
Nie ma Anny, nie ma Tamary, jest dziecko. Takie, co nie żyje, a nie umarło.
To wszystko? To koniec?
Koniec.
Duchy nie powiedziały nic więcej? Dokąd poszły? Gdzie ich szukać?
No, przyszliście po wróżbę, ja wam wróżbę daję. Gdzieś tutaj zostało dziecko.
Wspomniałeś o dziecku. Czyim?
Anny.
Anna była w ciąży?
Była i poroniła.
Hmm. I baron nic nie powiedział?
M- może się bał, może wstydził, może nie pamiętał, a może pamiętać nie chciał.
Anna ci o tym powiedziała? Była tutaj po wszystkim?
Nie było Anny, to wróżba powiedziała.
Świetnie, teraz mam pewność, że to prawda.
Nie wasza wiara czyni wróżbę prawdziwą, lecz wróżba was do prawdy doprowadzić może.
Baron miał coś wspólnego z poronieniem swojej żony?
Człek to gwałtowny, od gorzałki nie stroni.
A po gorzałce pewnie puszczają mu nerwy. Znęcał się nad rodziną? Anna była u ciebie, musiałeś coś zauważyć.
Guślarz stary, ślepy, ale księżniczka przyszła i w rękę ją polizała.
I co z tego?
Mądre to zwierzę, tylko do tych przychodzi, co cierpią.
I co się stało z dzieckiem?
Bez obrządku je zakopali. No to się obudziło, błąka się, zemsty szuka.
Poroniec.
Biały wilk, mądry wilk, złapie porońca, poroniec pomoże, zaprowadzi do bliskich.
Porońce wysysają krew z ciężarnych i pożerają płody, a nie pomagają.
Bo przeklęte, a wiedźmini klątwy odczyniają. Jak się białemu wilkowi nie powiedzie, to krew przyniesie. Krew zawsze krew odnajdzie.
Słyszałem, że jednemu wiedźminowi udało się kiedyś odczarować porońca, ale sam nigdy tego nie robiłem. Wiem, że trzeba go zakopać pod progiem.
I imię nadać, Aim Roin odprawić.
Rytuał nadania imienia? To elfi zwyczaj.
Ludzki, elfi, krasnoludzki, pradawny, duchom rasa obca, nie ma znaczenia. Ducha obłaskawisz, duch ci pomoże. Zapytasz, odpowie, drogę wskaże.
Po co ci krew?
Krew, krew, krew wiąże ludzi na wieki żywych i umarłych.
Rozumiem, ale co chcesz z nią zrobić?
No czasem się brat z bratem i sto lat dogadać nie może. Umiera jeden, z drugim skłócony, drugi wtedy krew jego do guślarza przynosi.
I co robi guślarz?
Na dziady czeka, bierze krew, mleko, zioła i kurze pazury. Miesza, pije i zmarłego z żywym godzi. W tym roku dziadów nie będzie, ale i tak poradzimy.
Dobrze słyszałem? Wspomniałeś o dziadach? To bardzo stary zwyczaj, myślałem, że już zanikł.
Tu śmierć czyha wszędzie. Ludziska wiedzą, że każdy odejść może, nim sprawy doczesne zamknie. A wtedy dopomóc mu trzeba, bo spokoju nie zazna. Dziady odprawić trzeba. Zapalić łojową świecę, żeby drogę w ciemności znalazł. Wezwać go po imieniu, uczynić zadość jego żalom. Wtedy odejść może. Spokojny.
Cokolwiek zrobię, muszę najpierw znaleźć porońca.
O północy szukajcie tam, gdzie grób pusty.
Jeśli twoje przeczucia są prawdziwe, baron powinien wiedzieć, gdzie jest grób.
Biały wilk.
Potrzebuję kilku składników do eliksiru. Bywaj.
Tylko się pośpiesz!
Cholera, ile dymu. Muszę się śpieszyć.
Tutaj! Tutaj! Nie mogę wyjść! Powała się zwaliła!
Idę po ciebie!
Ho, ho, ho! Mamy bohatera! Masz u mnie za to beczkę lyryjskiego!
Wiem, że twoja żona poroniła. To było przed tym czy po tym, jak ją pobiłeś?
Co ty mi tu imputujesz?
Nie rób ze mnie idioty! Lałeś je od dawna. W końcu nie wytrzymały i uciekły. Tak było?
Aaaa! Poczekaj, zaraz ci dojebie.
Uciekły od ciebie. Tak było?
Łżesz, chuju! Au!
Walczyłeś kiedyś z Wiedźminem? Musimy porozmawiać. Siadaj. Biłeś się.
W życiu nie podniosłem ręki na Tamarę. Nigdy.
A na Annę?
Anna to co innego. Zawsze wiedziała, jak mnie wkurwić.
Po tym, co widziałem na dziedzińcu, mam uwierzyć, że dla Tamary byłeś kochającym tatusiem?
Wierzyć nie musisz, ale zawsze była moim oczkiem w głowie. Mogła tu robić, co chciała. Zapytaj, kogo chcesz. Jeździła konno, polowała, czasem robiła jakieś wypady z moimi ludźmi i to ją zawsze przysyłali, jak wpadałem w szał, bo tylko ona umiała mnie uspokoić.
Skoro miała tu takie sielskie życie, to czemu uciekła?
Gdybym to wiedział, nie potrzebowałbym ciebie.
Czym cię tak żona denerwowała? Zupa była zasłona, skarpetki niepocerowane?
Dwadzieścia lat się znaliśmy. Widziała mnie pijanego i trzeźwego. Była przy tym, jak wracałem z bitew zwycięski, opatrywała pokonanego. Ona jedna doskonale wie, gdzie nacisnąć, żeby zabolało. Jak nikt inny.
I za to ją lałeś, że cię krytykowała?
A, Wiedźminie, co ty tam kurwa wiesz? Zresztą może ci kiedyś opowiem. Kiedyś. Nie teraz.
Od początku wiedziałeś, że uciekły.
Wiedziałem.
Czemu nie powiedziałeś? Zmarnowałeś mój czas.
A za jakiego cienkiego chuja byś mnie miał, gdybyś zobaczył, że własnej córki i własnej żony nie umiem upilnować.
Mów wszystko, co pamiętasz z dnia ucieczki. Tym razem chcę usłyszeć prawdę.
Piłem wtedy trzeci dzień. Przyszła Anna, powiedziała, że odchodzą. Błagałem, żeby została, ale nie chciała słuchać. Próbowałem ją zatrzymać. Szarpała się. W końcu upadła. Nic więcej nie pamiętam. Obudziłem się rano z obszczanymi portkami i guzem na głowie. A ich już nie było. Kurwa! Wiedźminie, wiesz jak to jest? Chuja tam możesz wiedzieć. Nic mi nie zostało. Nic. Tylko flaszka.
Tamara była przy tym wszystkim? Widziała to?
Może zza drzwi. Do pokoju na pewno nie weszła. A szkoda, bo może inaczej by się to wszystko potoczyło. Przy niej zawsze łagodniałem.
A co ze śladami walki, które znalazłem w pokoju? Co z dziurą w ścianie? Winem rozlanym na półpiętrze?
Szarpaliśmy się. Próbowała mnie zdzielić świecznikiem po łbie, ale trafiła w ścianę, potem w słup. Cofnąłem się i wpadłem na stół. Rozlałem wino i poślizgnąłem się. Anna wykorzystała moment i poleciała na schody cały czas z tym cholernym świecznikiem w ręce. Złapałem ją na półpiętrze. Upadliśmy i już myślałem, że ją mam, ale odwróciła się i walnęła mnie w głowę. Zamroczyło mnie. Chyba nawet na chwilę straciłem przytomność.
Co było potem?
Potem było jeszcze gorzej. Jak się obudziłem, zachodziło słońce, ale nie wiem, ile minęło dni. Myślałem, że to wszystko to tylko jakiś pieprzony wid. Poszedłem do sypialni, ale nie zastałem Anny. Za to wszędzie była krew. Wtedy już wiedziałem. Poroniła. Z sercem w gardle podszedłem do łóżka i zobaczyłem je. Leżało tam. Maleńkie, bezbronne. W zakrwawionych prześcieradłach. Martwe. Przeze mnie.
Przez ciebie albo nie przez ciebie, ten talizman, który nosiła Anna, mógł mieć z tym coś wspólnego. Albo raczej to, że go straciła. Co zrobiłeś z dzieckiem?
A co miałem zrobić? Wyniosłem i zakopałem.
Tak po prostu?
Nie myślałem wtedy, kurwa, o pogrzebie. Chciałem, żeby to się skończyło. Marzyłem o tym dziecku, mówiłem Aneczce, przyjdzie na świat, to wszystko się zmieni na lepsze. A ono umarło, zanim się urodziło. Rozumiesz, Wiedźminie? Moje dziecko umarło.
Weź się w garść. Tacy jak ty wyglądają żałośnie, kiedy się rozklejają.
Nie masz serca.
Po to poddają nas mutacjom. Ale mam dobrą wiadomość. Twoje martwe dziecko pomoże nam odnaleźć to żywe. I twoją żonę też.
Co? Jak to?
Bywa, że poronione płody, jeśli nie odprawi im się pochówku, zamieniają się w porońce.
O czym ty, kurwa? W co?
To przeklęte istoty, które czerpią moc, zabijając ciężarne kobiety. Gdy są wystarczająco silne, atakują tych, którzy je skrzywdzili.
Ale jak? Skąd wiedzą?
Dzięki więzom krwi. I właśnie je zamierzam wykorzystać, żeby znaleźć twoją rodzinę.
Jak?
Są dwa sposoby. Legenda mówi, że porońca można rytualnie pogrzebać pod progiem domu. Wtedy zamienia się w kłobuka. To taki hmm, duch opiekuńczy, który być może doprowadzi mnie do twojej rodziny.
A ten drugi sposób?
Trzeba go zabić i wziąć trochę krwi. W tym przypadku trzeba będzie skorzystać z pomocy guślarza.
Nie zabijaj mojego dziecka. Dość się już wycierpiało. Odczaruj je. Niech zazna wreszcie spokoju.
Jeszcze nie wiem, co zrobię.
Cokolwiek postanowisz, niech moje dziecko więcej nie cierpi.
Cokolwiek zrobimy, najpierw musimy znaleźć porońca.
Pokażę ci, gdzie je pochowałem i wykopię ten grób pod progiem.
Jeśli przemiana w kłobuka okaże się bójdą, pewnie pochowają w nim nas obu. Tak czy inaczej, będzie.